Szanowni Państwo, sądowe młyny mielą długo, ale w Polsce jeszcze sprawiedliwość nie umarła i sądy powiedziały to, co od wielu lat mówili politycy. Panowie ministrowie Kamiński i Wąsik nie powinni być ułaskawieni, albo na pewno nie powinni być ułaskawieni w trybie, w którym zostało to zrobione przez pana prezydenta. W 2019 roku Lewica wnioskowała do Sądu Najwyższego o jak najszybsze zajęcie się sprawą uniewinnień ministrów w rządzie PiS. Pan Kamiński i pan Wąsik uniewinnieni, ale wtedy nie bez racji mówiliśmy, że jeszcze wszystko w tej sprawie nie zostało rozstrzygnięte, bo w każdym normalnym państwie wobec ministrów rządu, wobec których toczy się postępowanie, ci ministrowie nie mieliby prawa zasiadać w ministerialnych fotelach, nie mieliby prawa być członkami gabinetu. W Polsce te standardy zostały złamane i dzisiaj, po 8 latach, nadchodzi sprawiedliwość. Nadchodzi sprawiedliwość, która wyrazem Sądu Najwyższego wskazuje, że pan Wąsik i pan Kamiński łamali prawo. Łamali prawo, a najwięcej tego prawa złamał prezydent Andrzej Duda, który nie miał żadnego prawa do ułaskawień. Nie miał prawa, bo postępowanie nie zostało zamknięte. Skoro postępowanie nie zostało zamknięte, prezydent czynił swoje działania nielegalnymi, bo tak trzeba traktować dzisiejsze postanowienie sądu, to pan Wąsik i pan Kamiński powinni zostać z rządu wyrzuceni. Nie ma miejsca w rządzie dla polityków, dla ludzi, którzy mają na swoim koncie wyroki i to wyroki, które nie zostały zamknięte. Postępowanie wróci do sądu. Sądy powszechne będą się tym zajmowały. Dopóki druga instancja się nie wypowie, pan Kamiński i pan Wąsik nie mają prawa być członkami polskiego rządu. To jest wstyd na Europę. To jest politycznie nieuzasadnione, ale tak społecznie i moralnie bardzo fałszywe w stosunku do każdego obywatela. Każdy Polak, każda Polka, która łamie prawo, która ma wyrok sądu, a przypominam, że obydwaj ministrowie Kamiński i Wąsik takie wyroki mają, nie miałaby prawa zasiadać w żadnej instytucji. Byłaby po prostu skażona tym, że wyrok został wydany, skazujący. A tutaj najważniejsi urzędnicy odpowiadający za służby specjalne, za policję, za sprawy wewnętrzne są uczestnikami życia publicznego. No nie. Panie Kaczyński, panie Morawiecki, czas skończyć z tym, co dzisiaj ośmiesza Polskę.
Panie Duda, panie prezydencie, zbezcześcił pan polską konstytucję, uniewinniając tych dwóch facetów, którzy dzisiaj powinni siedzieć w więzieniu, a nie na ministerialnych stołkach. Mówimy panu to wyraźnie. Prawo i Sprawiedliwość w Polsce nadchodzi. Nadchodzi nie w wydaniu politycznym, ale w wydaniu sądowym. Sądy przestały się bać Kaczyńskiego, Morawieckiego i Ziobry. Wydają wyroki i pokazują, że Prawo i Sprawiedliwość w tych wielu kwestiach łamało prawo. Tak samo jak rozpoczęła się prezydentura Andrzeja Dudy od łamania prawa i od uniewinnienia, które nie miało mieć prawa miejsca w stosunku do Kamińskiego i Wąsika.
Szanowni Państwo, Sąd Najwyższy dzisiaj stanął na gruncie konstytucji i na gruncie przepisów, a nie jak Trybunał Konstytucyjny na gruncie interesów partyjnych. Dzisiaj Sąd Najwyższy paradoksalnie stanął w obronie praw i wolności obywatelskich pana Wąsika i pana Kamińskiego, bo powiedział jednoznacznie, proces sądowy w tych konkretnych sprawach musi się zakończyć. Musi się zakończyć prawomocnym wyrokiem. Nikt nie ma prawa, ani Trybunał Konstytucyjny, ani pan prezydent, do uwalniania wymiaru sprawiedliwości od przeprowadzenia do końca procesu sądowego. Pan prezydent dzisiaj może powiedzieć jedno. Sąd Najwyższy powiedział mi jednoznacznie, nadużyłem prawa łaski. Nikt nie kwestionuje prawa łaski czy tej kompetencji do wydawania prawa łaski pana prezydenta. Ale pan prezydent jest także związany konstytucją. Pan prezydent nie jest królem słońce, który może uwalniać wymiar sprawiedliwości od jakichkolwiek postępowań. Pan prezydent może egzekwować swoje prawo łaski w ramach przepisów konstytucyjnych. I Sąd Najwyższy powiedział jedno. Ani prezydent, ani Trybunał Konstytucyjny nie mogą ingerować w niezależne postępowania przed sądami powszechnymi. To sąd powszechny, do którego zwrócił postępowanie Sąd Najwyższy, będzie osądzał, czy Kamiński i Wąsik są winni, czy też winni nie są. Kamiński i Wąsik muszą usłyszeć prawomocny wyrok od niezależnych, niezawisłych sędziów, bo na pewno Trybunał Konstytucyjny, bo na pewno prezydent nie są tymi organami, które mogą wydawać jakiekolwiek wyroki. Trybunałowi Konstytucyjnemu pomyliły się zadania. Trybunał Konstytucyjny myśli, że jest jednym z organów w postępowaniu sądowych. No właśnie nie. Trybunał Konstytucyjny jest zupełnie od innych spraw. I jeszcze jedno. Widać dzisiaj jak na dłoni, że wszystkie instytucje w polskim państwie, Trybunał Konstytucyjny, Krajowa Rada Sądownictwa, prezydent, wszystkie te instytucje mają służyć jednemu, nie dobru wspólnemu, nie obronie prawa, tylko obronie interesu rządzącej partii. Ale nawet pomimo tego, że przejęty Trybunał Konstytucyjny, w którym zasiadają dublerzy i dublerzy dublerów, nie są w stanie zatrzymać niezawisłego procesu sądowego. Dzisiaj Sąd Najwyższy powiedział jedno. Proces Kamińskiego i Wąsika musi się skończyć, a Trybunał Konstytucyjny i prezydent nie mają w tej sprawie nic do gadania przed wydaniem prawomocnego wyroku. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.